Ale to poruszyłaś temat na czasie, można powiedzieć.
Najgłośniej krzyczeli ci, którzy najwięcej pieniędzy brali, to jest udowodnione tam senatorowie, którzy brali najwięcej pieniędzy od Big Pharmy. Akurat onkologia ma dużo za kołnierzem, bo cała ta teoria genetycznego powstawania, czy mutacji genów, które doprowadzają do nowotworu, już jakby jest, jest ponad wszelką wątpliwość obalona.
Zacznijmy prawdziwie i realnie pomagać pacjentom. Wycofujmy im choroby metaboliczne, nie każmy im jeść pięć razy dziennie, bo to jest szarlataneria i nie, nie dawajmy im trzysta węglowodanów dziennie, jak mają cukrzycę typu drugiego, bo to jest szarlataneria, tylko weźmy na siebie może odpowiedzialność.
Bracia Rodzeń na kanale Kulisy Sukcesu o szarlatanach. Jak się ich wystrzegać, jak ich rozpoznać. Zapraszam do wysłuchania wywiadu. No to startujemy z kolejnym wywiadem. Panowie, w sieci i nie tylko w sieci, pełno jest wrzy, pełno jest różnego rodzaju szarlatanów. Dużo osób dzieli się wiedzą. Ostatnio nawet słyszałam o, o młodym chłopaku, który mówił, że jest onkologiem i zarobił, kurczę, nie pamiętam ile baniek. Mąż mi o tym opowiadał, no bo on leczył tam właśnie jako onkolog ludzi, a on w ogóle nie był, nie skończył chyba szkoły, nie skończył, nie, nie, nie napisał matury, więc jakby, no jak, jak wystrzegać się też takich osób? Jak ich rozpoznać?
No to <clears throat> dobra, ale to poruszyłaś temat na czasie, można powiedzieć, bo rzeczywiście ten system ewidentnie zaczyna zabierać się za te porady, które autentycznie mogą zrobić ludziom krzywdę, bo żyjemy w czasach, w których, niesamowitych czasach, w których mamy informacje za darmo, wystarczy, że klikniemy myszką, usiądziemy sobie wygodnie w fotel albo nawet położymy się na kanapie i już odpalamy filmik, który daje nam mnóstwo wiedzy. I świetne czasy. Mnóstwo ludzi, słuchając nas właśnie w taki sposób, wycofuje sobie choroby, poprawia sobie życie, nie tylko nas, my sami słuchaliśmy kogoś, kto nam pomógł. I teraz to jest ta świetna część, ale jest ta mroczna część tych, tej informacji, bo żyjemy w czasach, w których trudno zweryfikować prawdę i osoby, które mówią do nas z tego ekranu, czy one mówią prawdę, czy one chcą nas w jakiś sposób zmanipulować i to, co mówią, nam się przysłuży, czy spowoduje, że będziemy jeszcze bardziej chorzy.
I oczywiście teraz jest głośno o pewnej osobie o nazwisku D. To mówisz o tej osobie. Musimy mówić D, no bo jest to osoba oskarżona.
No tak, tak, tak.
No przecież wiadomo wszyscy, o kim mówimy. I teraz oczywiście jak najbardziej zgadzam się, żeby, jeżeli to się wszystko oczywiście potwierdzi, żeby takie osoby eliminować z, nie wiem, życia publicznego, internetowego, nie powinni mieć wpływu na jakiekolwiek zdrowie, na jakiegokolwiek pacjenta i tak dalej, zwłaszcza że no to tam grubo ktoś jechał, kompletnie nieodpowiedzialnie. I to jest jakby, wracając do, do tych pytań, taka różnica, że jednak My jako lekarze gdzieś tam w praktykach, no bierzesz tą odpowiedzialność większą niż ta osoba, na szczęście ta osoba weźmie też za to odpowiedzialność. I teraz ale nie może też być tak, że definicję szarlatanerii ustala mainstream, który ma mnóstwo za kołnierzem, mnóstwo za kołnierzem. Siądźmy i ustalmy definicję szarlatanerii. Niech szarlatanerią będzie leczenie sześcioma posiłkami wysokowęglowodanowymi ludzi z insulinoopornością i z cukrzycą typu drugiego. Niech każdy, kto ma czelność dać pacjentowi z C G M-em, u którego zjedzenie owsianki albo bułki pszennej, albo bułki żytniej spowoduje, że cukier wywala mu do dwustu dwudziestu albo stu osiemdziesięciu, niech też czuje na sobie oddech szarlatanerii i tego wymiaru sprawiedliwości. Czyli nie, nie cieszmy się tylko na złapaniu jednego, jednej osoby i przeciąganiu go, tylko wykorzystajmy tą sytuację na przeanalizowanie rynku i przyjrzyjmy się czy dietetykom, czy też może lekarzom, czy innym, którzy mają do czynienia z pacjentami chorymi metabolicznie, wiedząc ponad wszelką wątpliwość, że można sprawdzić sobie, czy ich zalecenia są szarlatanerią, czy nie. Dla mnie szarlataneria to wszystko, co robi krzywdę pacjentowi, bez względu na to, czy ktoś znajdzie na to badanie randomizowane, czy nie.
Ja uważam, że co do zasady brzmi to wszystko dobrze, bo chcemy oczyścić internet z nieprawdziwych, szkodliwych informacji w każdej branży, szczególnie w naszej, tej edukacyjnej branży, która może zrobić dużą krzywdę. I teraz zasada jest dobra. To, co ja uważam zawsze przy próbie oczyszczenia i próbie wprowadzenia pewnych przepisów i restrykcji, możemy zrobić krzywdę tym, którzy na krzywdę i wysokie kary finansowe nie zasługują, chociażby przykładając złą, yy, złą definicję właśnie tej szarlatanerii, bo yy, niestety powołam się teraz na to, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych. W Stanach Zjednoczonych dochodzi i doszło do bardzo obiecującej rzeczy, a mianowicie no, wygrał prezydent Trump, który nominował na szefa Departamentu Zdrowia i Polityki Społecznej człowieka Roberta Kennedy juniora To jest człowiek, który przysłużył się generalnie społeczeństwu walką z przemysłem spożywczym i farmaceutycznym, który tamten system wręcz uzurpuje. To, to po prostu jest totalnie przejęty system przez te właśnie dwa sektory, czyli spożywczy i farmaceutyczny.
I ten człowiek w trakcie dwudniowego przesłuchania w Senacie, bo tak to się odbywa w Stanach Zjednoczonych, że prezydent nominuje człowieka na pewne stanowisko, a potem ten człowiek w wyniku przesłuchania yy, senatorzy albo decydują się, głosując, że dostanie tę pracę, albo decydują, że nie. Ja oglądałem akurat te dwa dni, no i ilość epitetów i ilość wyzwisk typu antyszczepionkowiec, kłak, szarlatan, dziwak, zwolennik teorii spiskowych, to tam się mnożyły po prostu. I czy on, ten człowiek na to zasługiwał? Zasługiwał tylko i wyłącznie w oczach mainstreamu, bo został potraktowany przez kalkę założeń mainstreamowych. Ale według naszych, naszych założeń i wiedzy, którą my posiadamy, to jest człowiek, który wykazuje się odwagą i aktualną wiedzą, który w końcu ma czelność powiedzieć to, co wszyscy myślą i posługuje się argumentami racjonalnymi. Za sobą oczywiście ma też naukę, tylko że trzeba zrozumieć pewną rzecz. Jeżeli zaczynasz mówić, mimo że to jest potwierdzone naukowo, mimo że to jest logiczne, mimo że to jest skuteczne i zdroworozsądkowe, to jeżeli nie wpisuje się w pewien mainstreamowy przekaz i e, e, nurt, to możesz zostać nazwany szarlatanem i antyszczepionkowcem oraz zwolennikiem teorii spiskowych, mimo że nim nie jesteś, a teorie spiskowe, które wygłaszałeś, okazały się po dwóch tygodniach faktem.
Ale trzeba dodać, że najgłośniej krzyczeli ci, którzy najwięcej pieniędzy brali, to jest udowodnione tam senatorowie, którzy brali najwięcej pieniędzy od Big Pharmy. No to no, na, tak to działa. Plus chciałbym tutaj taką ciekawostkę Wam przekazać, że w ogóle cało, całe stwierdzenie teoria spiskowa zostało uknute przez C I A w czasach po za, zamachu na Kennedy'ego, gdzie no, do dzisiaj nie wiadomo, kto zabił Kennedy'ego, no i lud chce wiedzieć, więc powstawały różne teorie i ktoś im był bliżej prawdy, tym bardziej był nazwany przez C I A propagatorem teorii spiskowych, żeby tą osobę zdyskredytować. Dlatego też uważajmy, bo może się okazać, że na podstawie tej może słusznej, jak się okaże w sądzie, sprawy pana D, będzie wykorzystywana ta łatka szarlatana na osoby, które po prostu mają być uciszone na, właśnie zgodnie z taktyką C I A.
Słuchajcie, no to powiedzcie mi, czy szarlatanem może naz- możemy nazwać osobę, która twierdzi, że raka da się wyleczyć różnego rodzaju wlewkami? Ja nie będę mówiła o, o kim mówię, ale też czytałam w pewnej książce.
Myślę, że to ja, ja, ja to
Jasne, ja uważam, że szarlatanem można nazwać każdego. Szarlatanem można nazwać każdego, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, bo to bardzo łatwo nazwać kogoś szarlatanem, bo to jest prosty mechanizm. Jeżeli słyszysz coś, co wywołuje w tobie niepokój, bo całe życie byłaś uczona inaczej i ty robisz zupełnie inaczej, to najłatwiej utwierdzić się w przekonaniu, że ty masz rację, wyzywając kogoś od szarlatanów i antyszczepionkowców, bo wtedy czujesz się spokojnie wewnętrznie i jeszcze jak ktoś dołączy się do tej, wiesz, kłótni i powie tak, tak, to jest antyszczepionkowiec, to ty mówisz sobie tak, uff, no to rzeczywiście ja jestem super, więc to jest znany mechanizm psychologiczny. Ale czy można nazwać szarlatanem kogoś, kto mówi, że chorobę nowotworową da się wyleczyć yy, wlewkami? No nie wiem, co to za wlewki, ale generalnie uważam, że ta onkologia, yy, która no, zajmuje się osobami chorymi metabolicznie, powinna zdecydowanie umożliwić pacjentom, oprócz tej tradycyjnej ścieżki diagnostyki i postępowania, powinna mocno douczyć się sposobu odżywiania i chociażby różnego rodzaju wlewek czy witaminowych, oczywiście nie jako sposób i cudowne panaceum na wyleczenie wszystkich nowotworów na świecie, ale może zmniejszenie ryzyka nawrotów, może trzeba by y, poczytać y, y, o tym, jak insulinooporność wpływa i jak zwiększa ryzyko raka i może trzeba tym pacjentom zaproponować dietę ketogeniczną. No nie bądźmy ignorantami i nie uważajmy, że już cały świat, już pozjadaliśmy wszystkie rozumy i onkologia już w ogóle stoi w tak super miejscu, że nic innego nie pomoże, tylko to, co wymyśliliśmy sto lat temu.
Ale plus akurat, no, akurat onkologia ma dużo za kołnierzem, bo cała ta teoria genetycznego powstawania, czyli mutacji genów, które doprowadzają do nowotworu, już jakby jest, jest ponad wszelką wątpliwość obalona. Czyli teraz dlatego dzięki, dzięki temu na czoło wychodzi onkologia metaboliczna, czyli traktujemy nowotwór jako chorobę metaboliczną związaną z zaburzeniem układu odporności, z insulinoopornością. I na początku mówiłem o, o glutationie, to chodziło mi o, o glutaminę, czyli glu, nowotwór czerpie energię z glukozy i z glutaminy, czyli z takiego aminokwasu. I są już ośrodki na świecie, które właśnie wprowadzają pacjentów w ketozę odżywczą, jednocześnie podają leki, które pulsacyjnie hamują właśnie glutaminę, czyli tak naprawdę niszczą nowotwór. I to jest ponad wszelką wątpliwość, to jest medycyna, są liczne badania, które prowadzą ośrodki i teraz dlatego może o tym konkretnym przypadku, co powiedziałaś, domyślam się, o co chodzi, to tu bym ra- raczej tak był sceptyczny, no bo, ale to, o czym ja mówię, czyli profesor Seyfried, no to jest lekarz, który od wielu lat się tym zajmuje i ma efekty i publikuje, więc no tu już bym był daleki od nazwania go szarlatanem, wręcz przeciwnie.
Mhm.
Uważam, że to jest człowiek, który jest na czele zmiany paradygmatu leczenia onkologicznego.
Panowie, no to podsumujcie mi proszę w takim razie, jak rozpoznać szarlatanów? Już tutaj dużo mówiliście, ale człowiek, który chce wiedzieć.
To, to, to może ja, to może ja powiem. To jest osoba, która świadomie wprowadza w błąd tego drugiego człowieka, który ma nadzieję na wyleczenie z jakiejś niewyleczalnej choroby, wiedząc, że nie do końca ma kompetencje i wiedzę i tą pewność, że tą, tego pacjenta wyleczy. Czyli to jest takie żerowanie na nadziei chorego pacjenta. No bo Jeżeli ja mam przed sobą pacjenta z cukrzycą typu drugiego, to ja dobrze wiem, na jakiej podstawie wiem, że u tego pacjenta możemy celować w wycofanie tej cukrzycy. Czyli mam wiedzę, mam doświadczenie, mam wielu pacjentów, u których to zrobiłem i robię to. Ale uważam, że szarlatanem jest osoba, no chociażby krzycząca i nie mająca kompetencji, która załóżmy w jednym przypadku akurat żadnego pacjenta nie przyjęła, a jak przyjęła, to tylko na zasadzie bezodpowiedzialności i nawet nie wie, jakie są efekty, albo osoba, która po prostu chciała się dorobić na biedzie i gdzieś tam od tego usłyszała, że duże dawki jodu, od tego usłyszała, że duże dawki witaminy D, połączyła klocki, wiedzą, że ludzie tego słyszają, bo widzą, jakie są zasięgi i po prostu ludzie się na to nabierają, bo po prostu chcą być zdrowi.
Połączy sobie.
I no, szarlatanera to jest nieuczciwość, po prostu, świadoma nieuczciwość. No chyba że ktoś jest nienormalny, yy, czy jakby niepełn-, nie, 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 niesprawny umysłowo, czyli po prostu psychicznie chory, no bo jakieś ma iluzje i tak dalej, no to trzeba go leczyć, no to, no, to wtedy może nie odpowiada za to, no bo sąd go uniewinni, bo yy, działał pod wpływem jakiejś choroby psychicznej, no ale no to się musi też okazać, tak? Trzeba dać człowiekowi szansę się wytłumaczyć.
No, tak.
A czy do Was przychodzą właśnie pacjenci, którzy wcześniej byli u takich osób? Jakieś takie przykłady, jakbyście mogli powiedzieć?
To ja, ja tylko dam jeden mhm. przykład. Oso- są pewne grupy osób, które jak tylko się pojawiliśmy w internecie, to od razu się zjawiali i byli u wszystkich innych. Czyli to jest taka pierwsza główna grupa osób i niestety wiele, wiele z tych osób nie kończy tylko i wyłącznie na wizytach u tych osób. Czyli to jest taka pełna nieodpowiedzialność, tak? Czyli pójdę do tego, bo jest głośno o nim, pójdę do tego i może coś, coś się samo zrobi. Ale no, my jesteśmy na tyle uczciwi, uważam, że mówimy, że to, o czym my edukujemy, to jest ciężka, bardzo ciężka droga, przez którą trzeba wejść. Walki z uzależnieniem, psychoterapii, trzeba poukładać relacje, może zmienić pracę jedną, drugą i trzecią. Więc my nie dajemy prostej recepty i takie osoby szybko się eliminują z naszych wizyt, bo okazuje się, że nie wystarczy przyjść zapłacić. Często ja nawet pieniędzy nie biorę, bo nie chcę brać pieniędzy, nie muszę brać pieniędzy, bo nawet nie wiem, za co mam brać pieniądze. Za to, że powiedziałem komuś, że bez potrzeby tutaj przyszedł?
Ja jeszcze tylko chciałem poruszyć ważny wątek, dlatego że tak, zobaczcie, zobaczcie do jakich, do jakiej sytuacji doszliśmy, że system proponuje milionowe kary za walkę z szarlatanami, ale zastanówmy się, kto wyhodował tych szarlatanów.
No nietypowe podejście.
System jest tak niewydolny, ludzie tak bardzo nie ufają systemowi, tak mocno zostali zawiedzeni przez organizację systemu, że chwytają się każdej ostatniej deski ratunku. I tutaj witamy na pokładzie szarlatanów, jakkolwiek ich nazwiesz. Osoby, które bardzo dobrze potrafią zagrać na emocjach, obiecać coś, co te osoby potrzebują, czyli zdrowia i jakiegoś dobrej, dobrego końca. I gdyby system, czyli przedstawiciele systemu, bo, bo ja uważam, że robimy od, od, zupełnie od końca. My chcemy karać, yy, ścinać grzyby, które zaraz będą rosły na potęgę. Yy, uszczelnijmy system, zacznijmy prawdziwie i realnie pomagać pacjentom. Wycofujmy im choroby metaboliczne, nie każmy im jeść pięć razy dziennie, bo to jest szarlataneria i nie, nie dawajmy im trzysta węglowodanów dziennie, jak mają cukrzycę typu drugiego, bo to jest szarlataneria, tylko weźmy na siebie może odpowiedzialność, bo myśmy wytworzyli tą sytuację szarlatanów, bo gdyby pacjenci w systemie otrzymywali rzetelną informację i rzetelną wiedzę, to nie szukaliby pomocy, automatycznie cała szarlataneria by zniknęła.
Jeżeli chcesz być partnerem odcinka lub sponsorem kanału Kulisy Sukcesu, zapraszam do kontaktu. Aby być na bieżąco, kliknij subskrybuj i dzwoneczek.